To pełne szczęście dla mnie. Nie potrzebuję dziwek. Nie znajdę tańszej dziwki.
Z balkonia.
Nie wal konia.
Nie jestem ja pedałem, żeby w cipę ruchać dziweczki.
Wyrucham kurwę.
Nikt nie zgonuje, lecimy, nie śpimy.
Obrzygałem se bluzę. Jak to jest, że zakochałem się w tej zwykłej dziwce?
Bo ja kurwa cię nie kocham i to nie od dziś.
Powiększa się moja masa, siłka to nie moja klasa. Nie ma dnia tu bez sztangi, ani bez kucia w dupę stary da se.
To chciałem wsadzić chuja na robisz gałę. Ja bardzo chcę, byś zrobiła mi loda.
Nie w więzieniu, a wśród dobrych chłopów.
Mym domem jest więzienie.